Podcast Lepsza Strona Biznesu. Dzień dobry, cześć. Nazywam się Szymon Kryczka. Jestem właścicielem agencji marketingowej R osiemdziesiąt osiem. Na co dzień zajmujemy się budowaniem lejków marketingowych oraz projektowaniem stron internetowych dla biznesów naszych klientów. Od zawsze interesowałem się sprzedażą, marketingiem oraz informatyką. Dzięki tej mieszance na bieżąco jestem w kwestiach technicznych oraz marketingowych. Przeszedłem drogę zawodową od młodszego specjalisty I T do administratora systemów I T, gdzie koordynowałem duże projekty w międzynarodowej firmie działającej w czternastu krajach na świecie. Po dziesięciu latach ta droga doprowadziła mnie do własnego biznesu, gdzie od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzę agencję marketingu R osiemdziesiąt osiem. Aby dziś móc nagrać ten podcast właśnie dla Ciebie. W drugim odcinku Lepsza Strona Biznesu opowiem Ci o hostingu, bo do tanga trzeba dwojga. W pierwszym odcinku mówiłem o domenach, teraz opowiem o hostingu, który umożliwi nam uruchomienie własnej strony internetowej. Także jeżeli nie przesłuchałeś pierwszego odcinka podcastu, zapraszam Cię, wróć do niego. Dzisiaj opowiemy o hostingu, czyli o przestrzeni, na której trzymamy swoją stronę internetową, ale i pocztę e-mail. Ponieważ żeby strona internetowa działała, potrzebuje, kolokwialnie mówiąc, gdzieś leżeć, podobnie jak i poczta. Także czym kierować się podczas wyboru firmy hostingowej? Tak naprawdę powierzamy jej bezpieczeństwo naszej strony internetowej oraz poczty e-mail, którą tam uruchomimy. Firm hostingowych jest dużo. Od y, znanych od y, dawien dawna po coraz nowsze i mniejsze byty, które chcą i konkurują o naszą uwagę. Uwagę internautów, którzy chcą uruchomić swoje strony internetowe. W tym przypadku najlepiej zaufać osobom, które siedzą w branży i doradzą nam odpowiedni hosting do naszych potrzeb, bo to cel będzie determinował, jakiego hostingu potrzebujemy. Czy potrzebujemy hostingu dużego, dedykowanego pod duży projekt y, strony portalu internetowego, czy wystarczy nam hosting współdzielony, gdzie usługodawca wydziela nam część dużej maszyny na potrzeby obsługi naszej strony internetowej oraz naszych kont pocztowych.
Jeżeli tworzymy stronę internetową małego i średniego przedsiębiorstwa, niekoniecznie będziemy potrzebować dedykowanego hostingu, ponieważ to się wiąże z dużymi kosztami oraz utrzymaniem administracyjnym takiej przestrzeni. Hostingi współdzielone utrzymywane są przez te same firmy, które obsługują również hostingi dedykowane. Nas na początku naszej drogi małego i średniego przedsiębiorstwa będą interesowały hostingi współdzielone, gdzie firma świadcząca usługi hostingowe sama utrzymuje maszyny, sama administruje mm, silnik P H P, który znajduje się na serwerze, oraz dba o to, aby maszyny, na których nasz hosting jest utrzymywany, działały sprawnie i przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także jeżeli jesteśmy już zdecydowani na hosting współdzielony, czym dalej kierować się, wybierając usługę hostingową? Pamiętajmy o promocjach, na które uważać, o czym już wspomniałem, czyli patrzymy nie tylko na ofertę na pierwszy rok, tylko również jaki koszt będziemy ponosili w kolejnych latach. Przecież nikt z nas nie buduje strony internetowej na parę miesięcy. Każdy otwiera biznes w tym celu, aby prowadzić go przez wiele, wiele lat, a może i nawet przepisać go dalej dzieciom, ale dziś o tym mówić nie będziemy. Także na koszty utrzymania strony patrzymy z perspektywy drugiego i kolejnych lat. Ten pierwszy promocyjny zakup jest fajnym bonusem i zachętą firm hostingowych, ale zwróćmy uwagę na to, co będzie działo się po roku. Czyli ile będzie kosztował nas hosting na kolejny rok i kolejne lata. Oczywiście ceny w kolejnych latach mogą się zmieniać i nikt nam nie zapewni, że jeżeli za hosting będziemy płacić, przyjmijmy na to sześćset złotych rocznie, ta cena za trzy czy cztery lata będzie taka sama. Kolejną kwestią, na którą chcę Ci zwrócić uwagę, jest możliwość wykupienia usługi hostingu dla swojej strony internetowej w miejscu, gdzie być może już wykupiłeś albo wykupisz swoją domenę. To jest pewne ułatwienie dla Ciebie, ponieważ po roku czasu i w latach kolejnych nie otrzymasz dwóch faktur z dwóch różnych firm, tylko otrzymasz jedną fakturę za obie te usługi, czyli za domenę i za hosting, ponieważ obie te usługi, jak wspomniałem, są ważne przez rok i to na rok wykupujemy ich ważność, po czym przedłużamy czas trwania umowy z konkretnym operatorem domeny i hostingu. Omówiliśmy już kwestię finansową, na co uważać i jak patrzeć na pryzmat kosztów, oraz omówiliśmy kwestię, że możemy wykupić hosting tam, gdzie swoją domenę. Jednak kwestią, która dla mnie była zawsze najważniejsza, jest wsparcie techniczne usługodawcy hostingu.
I nie chodzi mi o to, że są hostingi, gdzie tego wsparcia nie ma i są hostingi, gdzie to wsparcie jest. Chodzi mi raczej o ich dostępność i kanały, którymi się komunikują. Często hostingi mają dostępne czaty na swoich stronach, gdzie jest pierwsza linia wsparcia i często, kiedy o coś ich zapytamy, podsyłają nam link do wpisu blogowego, gdzie dany problem jest rozwiązany i powiedziane jest krok po kroku, jak zrobić na przykład daną konfigurację. Nieraz dostępne są numery telefonów, gdzie możemy omówić różne kwestie telefonicznie razem ze wsparciem. Są firmy hostingowe, które prowadzą helpdesk, czyli mają swój system zadań. Kiedy piszemy do nich wiadomość mailową, taki mail wpada do systemu zadań, którego my nie widzimy, ale widzą go serwisanci z drugiej strony i mogą sobie takie zadanie przydzielić. Wtedy mamy pewność, a zazwyczaj tak jest, że serwisant, który rozpocznie z nami wątek rozwiązywania naszego problemu, będzie rozwiązywał go z nami do końca. Ale jeżeli zdarzyłoby się, że na przykład kończy się zmiana i na jej miejsce przychodzi inny serwisant, zawsze ma całą historię korespondencji, z którą może się zapoznać i pomóc nam w dalszym ciągu. Także na tego typu kwestie trzeba patrzeć i te wsparcie techniczne naprawdę bywa pomocne, szczególnie na początku drogi, kiedy chcemy samodzielnie zarządzać swoim hostingiem i swoją pocztą internetową. Omówiliśmy już nietechniczne kwestie odnośnie hostingu i rzeczy, na których należy uważać, a teraz przejdziemy do rzeczy związanych z techniką i tym, co naprawdę z naszej strony powinno być, na co powinniśmy spojrzeć, kiedy wybieramy hosting. Pewnie zastanawiacie się, jaka objętość, ile gigabajtów taki hosting powinien mieć. Są hostingi od pięciu megabajtów, które są dodawane nieraz gratis do y, domen. Na tym hostingu jesteśmy w stanie wrzucić sobie jakiś plik H T M L ze statyczną stroną internetową, która będzie bardziej wizytówką niż rzeczywistą stroną internetową, ponieważ na takim hostingu pięciomegabajtowym nie uruchomimy żadnej bazy, nie uruchomimy żadnego C M S a. Być może uda nam się uruchomić pocztę albo odebrać parę wiadomości bez załącznika. Także już wiemy, że hosting, który ma pięć megabajtów, nie bardzo nam się przyda. Tak naprawdę hostingi zaczynają się od planów, gdzie na rok czasu możemy wydzierżawić przestrzeń, na której znajduje się dziesięć gigabajtów. No i teraz pytanie, czy dziesięć gigabajtów to jest dużo, czy mało? Zależy, jaki mamy cel.
dziesięć gigabajtów to tak naprawdę pojemność dwóch płyt D V D i jeszcze troszkę, ale tu mówimy oczywiście o przestrzeni dostępnej online, a nie przestrzeni, na której będziemy przetrzymywać filmy nagrane telefonem czy kamerą wideo. Dlatego jeżeli planujemy mieć stronę internetową oraz przykładowo trzy konta mailowe dla siebie, dla kogoś, kto obsłuży nam adres biuro i sekretariat oraz dla swojego pracownika, wystarczy nam przestrzeń na start około dziesięciu gigabajtów. Dlaczego dziesięć gigabajtów? Ponieważ możemy spokojnie przeznaczyć na przykład cztery gigabajty na stronę internetową oraz bazę danych oraz po dwa gigabajty na każdą skrzynkę pocztową. Zaraz powiecie mi, ale jak to, jeżeli będę wysyłał oferty mailowe i w każdej ofercie będzie plik P D F na przykład, który ma pięć megabajtów, to ta przestrzeń zacznie się zapełniać. Mm, tak, jest taka sytuacja, jest taka możliwość, ale wszystkie firmy hostingowe dają nam szansę przejść na wyższy pakiet, kiedy tego potrzebujemy. Zazwyczaj działa to w ten sposób, że jeżeli kupimy niższy pakiet, a będziemy potrzebować przejść na wyższy pakiet w czasie trwania naszej subskrypcji, czyli tego pierwszego bądź drugiego roku używania hostingu, możemy przejść na wyższy pakiet, dopłacając różnicę między kwotą za wyższy pakiet a niższy pakiet. Czyli jeżeli korzystamy z hostingu pół roku i okazuje się, że dziesięć giga już nam nie wystarcza, ponieważ na naszą stronę internetową wrzucamy dużo galerii zdjęciowych, dużo wpisów blogowych, nasza poczta działa bardzo prężnie i wysyłamy oraz otrzymujemy dużo plików od klientów, musimy zwiększyć przestrzeń dyskową na naszym hostingu. Firma hostingowi proponuje nam wyższy pakiet. Za okres sześciu miesięcy kolejnych dopłacamy, ponieważ sześć już minęło. Do końca naszej subskrypcji zostało sześć miesięcy. Firma proponuje nam dopłatę różnicy tylko za sześć miesięcy. Nie musimy kupować drugiego konta hostingowego, czy nie musimy martwić się tym, że będzie wymagało to od nas jakiejś jeszcze pracy. Jedyną pracą, która jest od nas wymagana, to skonsultować się z obsługą techniczną naszego hostingu, ustalić, jaki pakiet chcemy, od kiedy chcemy go włączyć, ustalić datę graniczną, czyli że jeżeli pakiet mam na przykład ważny do sierpnia przyszłego roku, to ta data zostaje bez zmian. Otrzymamy fakturę bądź fakturę pro forma, za którą zapłacimy, a firma hostingowa bez naszego udziału zwiększy pojemność naszego konta. Często też razem z pojemnością rosną inne parametry, na przykład dostępna pamięć RAM, dostępna ilość obsłużonych wątków w jednym czasie i tego typu kwestie.
Hosting, tak jak powiedziałem, to nie tylko poczta internetowa, ale hosting dla naszej strony internetowej. Kiedy przechodzimy z klientem przez proces tworzenia strony internetowej, przechodzimy testy i w końcu przechodzimy do etapu wdrożenia, wtedy prosimy klienta o dostęp do... Wtedy potrzebujemy dostępu do serwera F T P oraz dostępu do bazy danych. Baza danych również jest przetrzymywana na naszym hostingu. Do bazy jest hasło oraz login, które wykorzystujemy podczas konfiguracji silnika C M S, którym jest WordPress, a sam WordPress jest instalowany również na hostingu. Także w tym momencie zaczynamy wykorzystywać pojemność naszego hostingu pod stronę internetową. I teraz pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, ile tak naprawdę zajmuje strona internetowa. I to znów zależy. Także ulubione, ulubiona odpowiedź wszystkich specjalistów, nie tylko prawników. Bo tak naprawdę, jeżeli prowadzimy firmę produkcyjną, która ma stały zakres mm, produkcji i nie wdrażamy co chwilę nowych produktów, to na naszą stronę trafią zdjęcia. W zależności ile tych zdjęć jest, tyle będą na naszym hostingu zajmować. Raz umieszczone zdjęcie jest też dostosowywane do różnych rozdzielczości, czyli na hostingu jednego zdjęcia, które my wrzucimy jeden plik, jest tak naprawdę parę plików dostosowanych do rozdzielczości różnych ekranów, czy to mobilnych, czy to oglądanych na komputerze. Czyli wrzucenie zdjęcia, które ma przykładowo jeden megabajt, to nie skończy się przetrzymywaniem pliku jednego megabajta, tylko będzie ono skompresowane i dostosowane do różnych rozdzielczości ekranu. Oczywiście plik jednomegabajtowy na grafikę strony internetowej to bardzo, bardzo dużo i nie polecamy takich zdjęć umieszczać na swoich stronach internetowych. I idąc dalej do przetrzymywania zdjęć. Jeżeli nasza firma produkcyjna przykładowo ma trzydzieści produktów, każdy produkt ma trzy zdjęcia, razem mamy dziewięćdziesiąt zdjęć, ten hosting na start dziesięciogigowy nam spokojnie wystarczy. Jednak kiedy produkujemy mm, coś, gdzie wrzucamy ciągle na przykład co tydzień nowych trzydzieści zdjęć, innych produktów mm, dla naszych klientów, żebyśmy mogli zrobić dla nich opis i przedstawić je klientom, wtedy nasza strona cały czas będzie przybierała na wadze. W tym przypadku ta waga nie jest negatywna i spokojnie możemy iść w tym kierunku, bo jak już wspomnieliśmy, hosting możemy zawsze rozszerzyć. A im więcej treści dostosowanej do użytkownika w internecie na stronie internetowej, tym lepiej i wujek Google nas będzie lubił jeszcze bardziej. Także strona internetowa rozwija się cały czas z życiem firmy. Umieszczamy tam różne aktualności, informacje z wyjazdów na konferencje, informacje o nowościach na rynku, informacje o nowościach w naszej ofercie i te wszystkie rzeczy zajmują przestrzeń na naszym hostingu. Czy to przez dodanie tekstu, który zapisywany jest w bazie danych, czy to przez dodanie grafik, zdjęć, czy na przykład przez dodanie filmów, które jak wiemy będą ważyły najwięcej. Dlatego też tipem, który tu podzielę się przy okazji, jest to, żeby nie wrzucać filmów na nasz hosting strony internetowej, tylko korzystać z zewnętrznych hostingów dedykowanych pod wideo. Zapewne znasz YouTube. Każdy z nas może tam założyć darmowe konto, każdy z nas może hostować tam pliki bezpłatnie i te pliki możemy w łatwy sposób umieścić na stronie internetowej. Czy to w postaci linku do filmu, czy bardziej korzystne dla użytkownika miniatury z filmem, które możemy obejrzeć na stronie internetowej. Kolejną kwestią, która jest dosyć istotna, jeżeli chodzi o hostingi, jest usługa backupu, czyli robienia kopii zapasowej przez naszego usługodawcę naszej strony internetowej. I tutaj trzeba zauważyć, czy ta kopia po pierwsze jest wykonywana, czy nie jest, bo obie z tych opcji są dostępne dziś na rynku. Są firmy, które kopii zapasowej nie robią, bądź jest to usługa dodatkowo płatna. I są firmy, które robią kopie zapasowe, jest to już w podstawowym pakiecie za usługę hostingową. Teraz, jeżeli mamy już tą usługę robienia backupu naszej strony internetowej oraz poczty w pakiecie, zwróćmy uwagę, jak długo przetrzymywane są kopie naszej strony internetowej przez usługodawcę oraz jak często robiony jest backup. Jeżeli aktualizujemy stronę codziennie, istotne dla nas będzie to, aby backup był robiony jeden albo dwa razy dziennie, dwa razy w ciągu doby. Drugą kwestią będzie to, żeby te backupy były przetrzymywane na stronie, po stronie serwera, po stronie usługodawcy jak najdłużej. Są sytuacje, gdzie hosting trzyma backupy przez trzy dni. Są sytuacje, gdzie hosting trzyma na przykład backupy przez miesiąc czy dwa. Ale backupów sprzed dwóch miesięcy nie ma na przykład dwóch dziennie, tylko jest jeden backup na tydzień. Czyli mamy w dniu, dzisiaj jest dwudziestego drugiego sierpnia, dzisiaj był robiony backup pierwszy o północy, drugi będzie, albo na przykład był robiony w południe. Mamy dzisiaj dwa backupy. Sprzed miesiąca mamy już tylko jeden z backupów, czyli dwudziestego drugiego lipca mamy tylko na przykład zapis backupu z północy, ale mamy te backupy robione codziennie, ale jeżeli wrócimy do backupów sprzed dwóch miesięcy, jest tam tylko jeden backup na tydzień, czyli reszta backupów, w ciągu tygodnia robimy czternaście backupów, to trzynaście z nich zostało usuniętych, został tylko jeden, po to, aby nie przetrzymywać na serwerze usługodawcy zbyt wielu kopii, ponieważ jeżeli przez dwa miesiące strona jest aktualizowana, używana, prawdopodobnie nie wrócimy do aż tak starej wersji strony sprzed dwóch miesięcy. I teraz kolejny tip, który dajemy naszym klientom R osiemdziesiąt osiem w obsłudze. Robimy backupy stron internetowych na zewnątrz, czyli nie na hostingu usługodawcy. Wykonujemy backupy, które przetrzymywane są we własnej infrastrukturze. Jest to robione po to, że jeżeli na przykład serwerownia ma problem i pada, przykładów może być dużo od pożarów, które się zdarzały, gdzie całe serwery i również backupy zostały stracone. Wtedy tylko jedynym ratunkiem jest backup zewnętrzny. Po sytuacji, gdzie obok serwerowni naszego usługodawcy ktoś kopie rurociąg i nagle mm, koparka przetnie albo wyrwie światłowód i serwerownia jest bez internetu. Takie sytuacje się zdarzały, na szczęście jest już ich coraz mniej, ale jeżeli nasz biznes działa głównie online'owo, bądź kierujemy naszych klientów na stronę internetową, bo jest tam opis produktu, bo są tam katalogi, bo są tam zdjęcia produktów, bo prowadzimy swój podcast i mówimy tam o naszych usługach, bo nagrywamy filmy i głównym kierunkiem, na który kierujemy naszych klientów, jest strona internetowa, gdzie wszystkie filmy są dostępne. Wtedy zależy nam na tym, aby strona internetowa była dostępna w internecie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zresztą o to chodzi w tym, w stronie internetowej, aby była naszym pracownikiem, który pracuje cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także robienie backupów również na zewnętrznej infrastrukturze, nie na infrastrukturze usługodawcy hostingu, jest dosyć istotne. Jeżeli masz hosting już i jesteś zainteresowany tego typu usługą robienia backupu na zewnętrznym serwerze, zapraszam Cię, zgłoś się, a opowiem Ci o tej ofercie, którą kierujemy do naszych klientów. A jeżeli już jesteśmy przy bezpieczeństwie, warto powiedzieć też o certyfikatach S S L. Możesz na wielu hostingach uruchomić bezpłatny certyfikat Let's Encrypt, albo jeżeli prowadzisz usługi komercyjne i potrzebujesz zabezpieczenia finansowego, taki certyfikat można wykupić na okres jednego roku i on analogicznie jest odnawiany co rok, podobnie jak hosting oraz domena. Jeżeli na naszej stronie nie odbywają się transakcje finansowe, uważamy, że spokojnie darmowy certyfikat Let's Encrypt wystarczy na potrzebę naszej strony. Dzięki temu po wpisaniu adresu naszej, naszej strony internetowej Użytkownik zostanie przekierowany zawsze na adres H T T P S i będzie zawsze miał informację, że jest bezpieczny. Jeżeli nasza strona internetowa nie ma wdrożonego certyfikatu S S L, przeglądarki internetowe informują go, że znajduje się w potencjalnie niebezpiecznym miejscu. Często też nawet nie pokażą naszej strony internetowej internaucie, tylko pokażą komunikat, że strona nie jest zabezpieczona i czy na pewno chcemy tam wejść. Nikt nie chciałby widzieć takiego komunikatu wchodząc na stronę internetową, także polecam, ym, jednak włączać certyfikaty S S L, nawet te darmowe, po to, aby nasi, e, klienci wchodzący na stronę internetową czuli się bezpiecznie i byli zaopiekowani. Jedną z ostatnich kwestii, na którą będę chciał Ci zwrócić uwagę, jest zwrócenie uwagi na transfer. Ponieważ niektóre hostingi ograniczają transfer, czyli ruch z naszej strony internetowej, a inne są bez limitu. Pytasz, o jaki transfer chodzi. Pewnie masz telefon komórkowy i używasz tam internetu zdalnie w tramwaju, w aucie, w podróży, podczas jazdy autem, gdzie używasz nawigacji, jest Ci potrzebny internet. Pakiety, które mamy, są zazwyczaj ograniczone do ilości gigabajtów. Podobnie jest z hostingiem. Kiedy wykorzystamy nasz, e, pulę transferową, przykładowo w połowie miesiąca, hosting nas poinformuje o tym, że transfer został wykorzystany, strona jest niedostępna i pyta nas, co robimy. Czy dokupujemy transfer, czy wchodzimy na wyższy pakiet internetu. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, czy ten transfer jest ograniczony, czy też nie. Jest na tyle dużo ofert, e, hostingu w internecie, że spokojnie znajdziesz ofertę hostingu, w której transfer jest nieograniczony i nie musisz obawiać się o to, czy twoja strona będzie dostępna, e, na przykład w święta, kiedy ty chcesz mieć wolne, czy też nie. Teraz odrobina historii, czyli mówiliśmy o pojemności dysku, która wyrażona jest w gigabajtach. Teraz pytanie, czy w serwerze jest dysk starego typu H D D, czy szybki dysk S S D. Oczywiście dzisiaj w większości hostingów dostępne są dyski szybkie S S D, ale przez, y, jakiś czas, y, trzynaście lat temu, kiedy dyski S S D były nowością i później, y, dyski S S D zaczęły wypierać dyski H D D na hostingach, co było widoczne w szybkości w czasie pokazywania strony internetowej internaucie. Dzisiaj większość hostingów posiada już w standardowej ofercie dyski S S D, ale warto na to również zwrócić uwagę, czy na pewno oferent, y, usługodawca, który, y, którym jesteśmy zainteresowani, posiada dyski S S D w swojej ofercie i wybrać właśnie takiego usługodawcę, który posiada szybkie dyski w swoich maszynach.
Dyski S S D są z nami już od dwa tysiące szóstego roku, także jeszcze trzy latka i będziemy obchodzić dwudziestolecie, a w przyszłym roku stuknie mu osiemnaście lat. Także warto zapewnić sobie tą technologię na swoim hostingu, mimo że, tak jak wspomniałem, za rok ta technologia skończy osiemnaście lat. Ostatnią kwestią, którą poruszę w dzisiejszym odcinku, jest możliwość zmiany usługodawcy hostingu. Czyli jeżeli na pierwszy rok idziemy do jakiegoś usługodawcy, bo jesteśmy pewni, że zapewni nam najlepszą obsługę, ma najlepszą ofertę na rynku i wszystko będzie działało w porządku, ale przez ten rok okaże się na przykład, że nie jesteśmy zadowoleni z usługi naszego usługodawcy, ponieważ kiedy byliśmy na targach, gdzie odsyłaliśmy klientów, e, którzy odwiedzali nasze stanowisko, na naszą stronę internetową po więcej informacji, bądź reklamowaliśmy jakiś kod Q R, który kierował naszych odwiedzających na stronę po katalog naszych produktów. Nasza strona była niedostępna i nie działała, nie działała, ponieważ były przeprowadza-, przeprowadzane jakieś, e, modernizacje, e, serwera, o których nie wiedzieliśmy, nie byliśmy w stanie się na tą okoliczność przygotować w inny sposób i chcemy taki hosting zmienić na inny. Mamy do tego oczywiście prawo. Wtedy przy wyborze nowego hostingu wiele z firm oferuje proces migracji strony internetowej do siebie bezpłatnie. Migracja kont pocztowych jest płatna dodatkowo. Jednak jeżeli nasza firma jest większa i mamy pięć, dziesięć, piętnaście albo i więcej kont mailowych w naszej firmie, zazwyczaj proponujemy klientom przejście na usługi Office trzysta sześćdziesiąt pięć firmy Microsoft, która obsługuje nie tylko konta pocztowe naszych klientów, ale daje dużo innych opcji, jak przetrzymywanie plików na wspólnych przestrzeniach SharePoint, czy też plików personalnych, e, na OneDrive'ie. Ale dziś o tym nie będę wspominał, nie będę o tym mówił, e, szerzej, ponieważ do tego tematu wrócimy sobie w jednym z kolejnych odcinków. Czas na krótkie podsumowanie dzisiejszego odcinka, w którym dowiedzieliśmy się, że do tanga trzeba dwojga, czyli nie sama domena, tylko domena z hostingiem daje nam pełne szczęścia i możliwość obsłużenia poczty e-mail w naszej domenie oraz uruchomienia strony internetowej dostępną pod naszym adresem internetowym. Dowiedziałeś się, na co zwrócić uwagę przy wyborze usługodawcy. Dowiedziałeś się, że nie tylko cena pierwszego roku jest istotna, ale tak naprawdę cena, która będzie występowała na fakturze po okresie roku, czyli po okresie promocyjnym, podobnie jak to jest w domenie. Wiesz, że usługodawcy oferują darmowe certyfikaty Let's Encrypt oraz płatne certyfikaty, które są dla nas istotne, kiedy dokonujemy dużych transakcji, na przykład w sklepach e-commerce z naszymi klientami, gdzie potrzebujemy zabezpieczenia finansowego ze strony operatora i producenta certyfikatu S S L. Wiemy, że należy zwrócić uwagę na dostępność serwisantów oraz obsługi na hostingu. Wiemy też, żeby nie kupować do hostingów z dyskami H D D, tylko z szybkimi dyskami S S D. Wiemy też, że możemy usługę hostingu, podobnie jak domenę, przenosić między operatorami, jednak ta usługa i operacja jest bardziej skomplikowana niż przeniesienie samej domeny, ponieważ coś, czego nie wspomniałem, możesz przenieść domenę gdzie indziej, mając hosting tam, tam gdzie miałeś. Nie musisz przejmować się tym, że trzeba przenieść wszystko naraz do różnego, do innego operatora. A teraz dziękuję Ci za przesłuchanie drugiego odcinka podcastu Lepsza Strona Biznesu. Pewnie zauważyłeś, że ukazał się on dokładnie dwa tygodnie po ukazaniu się pierwszego odcinka, co w naturalny sposób wyznaczyło harmonogram, w którym będą ukazywały się nowe odcinki Twojej ulubionej aplikacji do słuchania podcastów. Zapraszam do obserwowania kanału w swojej ulubionej aplikacji podcastowej oraz na YouTube, gdzie pojawił się dedykowany kanał Lepsza Strona Biznesu, gdzie będą ukazywały się również odcinki tego podcastu. Jeżeli tematyka strony internetowej interesuje Cię, znajdź mnie na LinkedInie bądź Instagramie, dołącz do moich znajomych. Będzie mi niezmiernie miło, kiedy podzielisz się ze mną swoimi odczuciami, opinią na temat tego podcastu. Kiedy napiszesz mi, o czym z chęcią byś posłuchał, przemyślę to i postaram się nagrać odcinek specjalnie na ten temat. Także dziękuję Ci za Twój czas. Do usłyszenia za dwa tygodnie. Pozdrawiam Cię. Cześć.